Hej ludziska, e, z tej strony Felicjan i kolejny poradnik do, sorry, do, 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 do Adobe C C na moim kanale. Dzisiaj rzecz bardzo prosta i przyjemna dla twórców już zwłaszcza. Klepiemy sobie dzisiaj green screena. Mamy tutaj sobie zielony obraz, co nie, na green screenie nagrywany, żeby nie było. No i chcemy tego green screena się pozbyć, znaczy w sensie chcemy wrzucić jakieś tło za, za swoje plecy, także robimy to w taki prosty sposób. Najpierw klepiemy sobie tutaj, załóżmy na ten plan, co nie? Ciągnijmy sobie to troszkę w każdą możliwą stronę. Już to ma być takie, co nie? Znaczy, bo to też zależy od obrazka, co nie? Z jakiej wielkości chcielibyśmy. Na przykład powiedzmy, że chcemy coś takiego. No i teraz tak, mamy już to i mamy to. Także teraz wchodzimy sobie w efekty, Keying i Keylight jeden dwa. I zaznaczamy sobie to. Jako że tutaj jest czarny, najprościej, proszę bardzo. E, już prawie jest sprawa mm, gotowa, jednak widzicie, tutaj jednak by się przydało chociaż tyle, żeby było. O, i teraz jest gitara, bo i tak reszty nie widać. A, jedna sprawa. Zobaczcie teraz, przybliżymy sobie w stu procentach, albo nawet nie. Po pierwsze, białe obwódki, po drugie, przezroczystość, e, naszego tutaj ciała, także zróbmy sobie to może, widzicie, tutaj zmieniając pewne rzeczy, może też zanikać nasza postać i tak dalej, ale tego akurat parametru bym radził nie ruszać. Niech będzie to sto procent. My wchodzimy za to w opcję Screen Matte i tutaj już ta przezroczystość znika. Trochę czarnego damy. No i te obwódki już prawie zniknęły. Praktycznie ich po prostu nie widać. A jak to wygląda normalnie? O, proszę bardzo, wygląda to tak. Więc yy, co? Chyba tyle, co chciałem wam zademonstrować. Jej, naprawdę krótki ten poradnik, nie wiem, z minuta, może dwie. Ale ogólnie trzeba się pobawić, yy, tutaj ustawieniami, yy, screen matte, bo inaczej no będzie po prostu, yy, mate, mate, nie wiem. Tak, tak, tak sobie tylko mówię. Inaczej po prostu mm, no, no będzie dupa, tak? Będzie zazwyczaj coś prze-, prześwitało jedno przez drugie, a tutaj już w tym przypadku no nie ma mowy o tym, żeby prześwitywało. Widzicie? Widzicie coś, żeby prześwitywało? No nie prześwituje, także teraz jest po prostu no cool. Tak, oczywiście przesunąłem ten film, ale tylko po to, żeby wam zademonstrować pewne rzeczy. Także co, e, ja się z wami żegnam. Widzimy się niedługo może w jakimś kolejnym poradniku do Adobe After Effects na kanale mym. Także yo!